Hejka, z tej strony ekranu wasza ulubiona prezenterka Ania. A dzisiaj przygotowaliśmy dla Was ciekawostki na temat jednej z najpopularniejszej serii horrorów, czyli Five Nights at Freddy's. Niektóre fakty mogły Wam umknąć, no ale od czego jest zajegranie? Zapraszam! Pozycja numer dziesięć. Restauracja Freddy's wzorowana jest na prawdziwej restauracji Chuck and Cheese, w której także obecne były przerażające animatroniki. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku w jednej z restauracji doszło do poczwarnego morderstwa, którego ofiarą byli pracownicy firmy. Lokacja gry może być także wzorowana na knajpie o nazwie Showbiz Pizza Place, w której także wstawione były animatroniki, a jednym z głównych był grający na gitarze niedźwiadek Billy Bob. Pozycja numer dziewięć. Według teorii graczy akcja gry rozgrywa się na początku lat dziewięćdziesiątych lub dokładnie w roku dziewięćdziesiątym trzecim, na co wskazywać ma wynagrodzenie, jakie otrzymuje nasz bohater w postaci czterech do pięciu dolarów, co było minimalną kwotą wynagrodzenia w tego rodzaju knajpach. Pozycja numer osiem. Five Nights at Freddy's zostało zainspirowane poprzednią grą tego samego autora pod tytułem Chipper and Sons Lumber Company. Gra skierowana była do młodszego widza, a krytyka zmiażdżyła autora za marną grafikę oraz fakt, że główny bohater wygląda przerażająco i przypomina animatronika. To zainspirowało autora do pójścia w kolejnej produkcji w zupełnie innym kierunku. Pozycja numer siedem. Na początku tego roku Warner Bros. Studio wykupiło prawa do ekranizacji filmu opartego na historii przedstawionej w grze. Nie wiadomo jednak, czy będzie to wierna adaptacja, czy luźno nawiązujące story z animatronikami w tle. Obecnie poszukiwany jest scenarzysta projektu, a jeszcze w tym roku mają rozpocząć się zdjęcia do filmu. Super, nie? Pozycja numer sześć. W grze występuje animatronik o nazwie Balloon Boy. Jest to jedna z najbardziej tajemniczych postaci. O ile o animatronikach możemy dowiedzieć się czegoś z licznych minigier, tak Balloon Boy owiany jest kompletną tajemnicą. Jest to też wyjątkowo mocno zabugowana w teksturach postać. Pozycja numer pięć. W plikach każdej z gry z serii możemy znaleźć mnóstwo nieużytego kontentu, animacji, obrazków czy dźwięków. Fani mają na ten temat mnóstwo teorii spiskowych. W plikach możemy zobaczyć między innymi animatroniki zdejmujące swoje maski i pokazujące endoszkielet oraz wbudowany licznik żyć, który miał posiadać gracz. Pozycja numer cztery. W intrze jednej z gier widzimy gazetę z ogłoszeniem o pracę. Reszta artykułów jest rozmazana, jednak dzięki obróbce graficznej można odczytać zniekształcony tekst. Okazuje się, że autor zawarł w nich kilka ciekawych informacji oraz ostrzeżeń, między innymi o tym, że gracz nie da rady przeżyć trzeciej nocy z rzędu. O. Pozycja numer trzy. Po przejściu pierwszej części gry możemy dowolnie ustawiać poziom trudności czy też inteligencji animatroników między skalą jeden a dwadzieścia. Jeżeli jednak ustawimy ją na jeden, dziewięć, osiem, siedem, gra automatycznie zabija gracza.
Spróbujcie sami, jeżeli macie odwagę. Pozycja numer dwa. Mówiąc o poziomie trudności, autor gry Scott Cawthon poziom dwadzieścia ustawił tak, by nie udało się go nikomu ukończyć. Dlatego nie istnieje alternatywne zakończenie. Jednak niedługo po wypuszczeniu gry, jeden z graczy opublikował film, na którym z sukcesem ukończył grę na tym poziomie trudności. Haha! Scott osobiście skomentował jego video. Pozycja numer jeden. Kultowy wśród graczy Złoty Freddy początkowo nie był zaplanowaną postacią, a jedynie pomyłką. Zaintrygował jednak graczy, którzy to zresztą sami nadali mu nazwę Złotego Freddy'ego, gdyż w plikach gry określany jest jako Żółty Freddy. W kolejnych częściach Złoty Freddy został już wprowadzony na stałe. Dajcie znać w komentarzach, jakie jeszcze ciekawostki warto przedstawić o grach z serii Five Nights at Freddy's oczywiście. Subujcie, lajkujcie i zagrajcie koniecznie w tą przerażającą serię gier. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Ciao!